Panie Jerzy, proszę powiedzieć, co pan robi takiego, że trzyma się pan tak w dobrej kondycji fizycznej? Nie wiem, czy jakieś ćwiczenia,
Tak, tak. Tak, tak.
dieta jakaś.
Ale tak, dobra, to jest. No więc <laughs> nie, rzeczywiście bardzo ciężko pracuję nad tym. Bardzo ciężko. To znaczy po prostu ja myślę, że nie ruszam mi się już prawie w ogóle. W końcu już prawie 90 <laughs> lat. Stuknie człowiekowi niedługo. <laughs> No nie tak długo, no co to rok, dwa, to tak leci, że... Na razie tylko wszystkie staruszki, około 6 do 10 staruszek podtrzymuję, wysadzam, wsadzam do tramwaju, czy z tramwaju. Proszę, żeby im ktoś ustąpił miejsca i tak dalej. Ale ja wiem, że one mogłyby same wszystkie chodzić. Absolutnie. To jest, najpierw należy zacząć dbałość swojego ciała od nóg. Od nóg, bo to jest najważniejsze. Jak człowiek chodzi, to wszystkiego, no co te nogi noszą, no to jednak noszą, prawda? Nikt nie musi podpychać, podciągać w tramwaju, z tramwaju do tramwaju, za tramwaj, pod tramwaj. <laughs>
Czy może pan nam pokazać jakieś ćwiczenia?
Żadnej nie wypchnę pod tramwaj. Ćwiczenia, znaczy no, ćwiczenia to ja robię głównie w łóżku, znaczy bardzo takie grzeczne.
Tak.
Znaczy trzeba wszystkie, no przede wszystkim wznoszy, no tu się nie położy na tej ziemi, ale nóżkami trzeba machać. Ale mogę się przewrócić, bo ja także trochę mam takie zakłócenia równowagi. Ale w każdym razie trzeba jedną nogą machać, drugą nogą machać, trzeba pompki robić, robię 45 pompek. Trzeba wszystkie mięśnie i stawy, najlepiej stawy i takie rozciąganie. O, tutaj tak, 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 jedna noga, druga noga, tylko dłużej. I oprócz tego siłowych też trochę. W każdym razie codziennie i trzeba myśleć o tym, no co lepiej, czy dać się być podsadzanym w tramwaju, do tramwaju, czy jednak samodzielnie chodzić, komuś pomagać. Tylko jedno cholera mam, jedno mi się nie podoba w tym wszystkim. Jak wsiadam do tramwaju, no przecież sam pan mówił, że jakoś tak prezentuje się dosyć sprawnie. Kurde, przynajmniej ze dwie panienki zrywają się z siedzenia Z takim wyrazem twarzy, jak to, że ten facet zaraz może upaść. Mówią, może pan usiądzie, proszę, <laughs> proszę, może pan usiądzie. Ja mówię, nie, dziękuję, ale nie, ale naprawdę proszę. Kurde, czy ja mam tak wyglądać, że ja tak wyglądam, że ja się przewrócę zaraz, albo że ja już jestem taki zupełnie, no nie rozumiem, no tego nie rozumiem, to mnie trochę zachwiewa w tych moich ćwiczeniach, no bo jak to, tu z jednej strony jestem no niesprawny, no już jest trochę jest. I tego, a tutaj mi ustępują panienki, chłopcy mniej. Dziwne, no chłopcy mniej. Chłopcy są bardziej okrutni już. A niech padnie. <laughs> Już.